Cześć wszystkim! Dzisiaj mam dla Was szybki test wzmacniacza Wi-Fi, który kupiłem na AliExpress. Szukałem czegoś, co pomoże mi zwiększyć zasięg Wi-Fi do garażu i do pomieszczenia gospodarczego, bo sygnał z mojego routera tam nie dociera. Wybrałem ten model głównie ze względu na atrakcyjną cenę i popularność. Zobaczymy, czy poradzi sobie z poprawą zasięgu w miejscach, gdzie Wi-Fi normalnie nie sięga. Jeśli jesteście zainteresowani recenzjami takich produktów, zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. W opisie filmu podrzucę Wam też kod rabatowy, który możecie wykorzystać przy zakupie tego urządzenia. Urządzenie przychodzi w prostym, kompaktowym opakowaniu, na którym znajdują się wszystkie kluczowe informacje. W środku znajdziemy wzmacniacz oraz krótką instrukcję instalacji. To wszystko. Wzmacniacz Wi-Fi oferuje dwa pasma, dwa przecinek cztery gigaherca do trzystu megabitów na sekundę oraz pięć gigaherców do ośmiuset sześćdziesięciu siedmiu megabitów na sekundę, co łącznie daje prędkość do tysiąca dwustu megabitów na sekundę. Dodatkowo może działać w trybie A P, Access Point, gdzie podłączamy go kablem do routera, a urządzenie tworzy nową sieć Wi-Fi. Repeater wyposażono w cztery anteny zewnętrzne, które pomagają zapewnić lepszy zasięg i stabilność sygnału. Na spodzie znajdują się dwa porty LAN do połączenia urządzeń przewodowych, a z boku mamy przycisk W P S, który umożliwia szybką konfigurację z routerem. Ten przycisk pełni także funkcję resetowania, jeśli zajdzie taka potrzeba. Po podłączeniu wzmacniacza do gniazdka zaczynamy proces konfiguracji. Najpierw na naszym urządzeniu wyszukujemy nowej sieci wygenerowanej przez wzmacniacz. Po połączeniu z tą siecią zostaniemy automatycznie przeniesieni do strony konfiguracyjnej. Mamy tutaj możliwość aktualizacji oprogramowania wzmacniacza, o ile posiadamy odpowiedni plik, oraz skonfigurować możemy urządzenie w trybie A P, co pozwala na utworzenie nowej sieci Wi-Fi, podłączając extender bezpośrednio do routera za pomocą kabla Ethernet. W standardowej konfiguracji Quick Setup w trybie wzmacniacza sygnału zobaczymy listę dostępnych sieci Wi-Fi. Wybieramy tę, którą chcemy wzmocnić. W moim przypadku jest to T P-Link siedem E C E. Następnie wprowadzamy hasło do tej sieci i klikamy dalej. W kolejnym kroku możemy dostosować nazwę nowo utworzonych sieci, zmienić tryb uwierzytelniania lub ustawić nowe hasło. Jeśli zdecydujemy się na jakiekolwiek zmiany, wprowadzamy je teraz. Ja zmieniam nazwę oraz hasło, inne ustawienia pozostawiam bez zmian i przechodzę dalej. Na koniec zobaczymy podsumowanie naszych ustawień, gdzie wyświetlone będą router główny oraz nazwy nowych sieci wraz z hasłem. Jeśli wszystko się zgadza, przechodzimy do kolejnego kroku. Jeśli nie, zawsze możemy wrócić i dokonać poprawek. Ważne, by na tym etapie nie być połączonym z żadną inną siecią Wi-Fi. Po kilku sekundach konfiguracja powinna zostać zakończona, co sygnalizuje dodatkowa dioda L E D na wzmacniaczu.
Na liście dostępnych sieci Wi-Fi pojawią się dwie nowe sieci. U mnie są to Extender dwa cztery G oraz Extender pięć G. Proces konfiguracji został zakończony pomyślnie. Teraz możemy połączyć się z nową siecią Wi-Fi. Po zakończeniu konfiguracji przystąpiłem do kluczowego testu mającego na celu sprawdzenie, czy repeater rzeczywiście rozszerzy zasięg sieci Wi-Fi do pomieszczenia gospodarczego. W moim przypadku korzystam z sieci routera z kartą SIM cztery G, która działa na paśmie dwa przecinek cztery gigaherca. Extender umieściłem na parterze w odległości około osiemnastu metrów od routera, który znajduje się na piętrze. Pomiędzy nimi znajduje się strop oraz kilka ścian. Z laptopem znajduje się w pomieszczeniu gospodarczym oddalonym od extendera o dziesięć metrów. Łączna odległość od routera wynosi więc około dwadzieścia osiem metrów. Najpierw próbowałem połączyć się bezpośrednio z routerem, który był widoczny na liście dostępnych sieci. Niestety próba połączenia zakończyła się niepowodzeniem z powodu zbyt słabego sygnału. Następnie połączyłem się z repeaterem w paśmie dwa przecinek cztery gigaherca i przeprowadziłem test prędkości przy pomocy aplikacji Speed Test. Wyniki to pobieranie prawie pięć megabitów na sekundę, a wysyłanie około czterech megabitów na sekundę. Kolejny test wykonałem, łącząc się z siecią wzmacniacza w paśmie pięć gigaherców. Wyniki to pobieranie ponad szesnaście megabitów na sekundę, a wysyłanie prawie dwadzieścia trzy megabity na sekundę. Na koniec jeszcze raz spróbowałem połączyć się z routerem, jednak pomimo uzyskania połączenia sygnał był na tyle słaby, że nie udało się przeprowadzić testu prędkości. Jak widzicie, repeater był w stanie skutecznie rozszerzyć zasięg sieci Wi-Fi. Jednak prędkości pobierania i wysyłania są dalekie od optymalnych, co może być efektem odległości oraz przeszkód w postaci stropów i ścian. Może to sugerować potrzebę dalszej optymalizacji ustawienia repeatera lub rozważenie użycia modelu o większej mocy, jeżeli oprócz zasięgu również i prędkości są kluczowe dla użytkownika. Pomimo niskiej prędkości bez problemu mogę przeglądać strony i oglądać filmiki w miejscu, gdzie wcześniej było to niemożliwe.
Witam ponownie. Ten model to korba do ręcznego, biorąc pod uwagę październikowe warunki.
Teraz sprawdzę, jakie prędkości mogę uzyskać, konfigurując wzmacniacz w trybie Access Point i łącząc się z routerem po kablu. To pozwoli ocenić, jak wzmacniacz radzi sobie, działając bezpośrednio jako punkt dostępowy bez wpływu odległości i przeszkód. Najpierw musimy zresetować urządzenie. W tym celu przytrzymujemy przycisk Reset przez około piętnaście sekund. Następnie ponownie łączymy się z siecią wygenerowaną przez Extender. Na stronie konfiguracji przechodzimy do zakładki Ustawienia A P, gdzie możemy zmienić nazwę sieci, wybrać tryb szyfrowania oraz ustawić hasło. Po wprowadzeniu ustawień klikamy Apply. Podłączamy kabel do portu LAN dwa i na liście sieci pojawią się dwie nowe sieci. Wpisując wcześniej utworzone hasło, uzyskujemy dostęp do internetu.
Najpierw sprawdziłem prędkość mojej sieci bezpośrednio z routera, aby mieć punkt odniesienia do wyników z trybu A P. Przebywając w tym samym pomieszczeniu, gdzie znajduje się router, uzyskałem następujące wyniki dla sieci T P-Link siedem E C E. Pobieranie to siedemdziesiąt dwa przecinek dwadzieścia siedem megabitów na sekundę, a wysyłanie dwadzieścia sześć przecinek osiemdziesiąt osiem megabitów na sekundę. Następnie połączyłem się z sieciami wygenerowanymi przez repeater w trybie Access Point. Sieć dwa cztery G, pobieranie osiemdziesiąt dwa przecinek siedemdziesiąt jeden megabitów na sekundę, wysyłanie trzydzieści przecinek dwa megabita na sekundę. Sieć pięć G, pobieranie siedemdziesiąt sześć przecinek trzydzieści siedem megabitów na sekundę, wysyłanie dwadzieścia osiem i siedem megabitów na sekundę. Dodatkowo sprawdziłem połączenie przewodowe, podłączając laptop bezpośrednio do portu LAN jeden we wzmacniaczu. Wyniki: pobieranie osiemdziesiąt trzy przecinek siedemdziesiąt cztery megabita na sekundę i wysyłanie dwadzieścia siedem przecinek siedemdziesiąt dwa megabita na sekundę. Jak widać, w trybie A P prędkość nieznacznie wzrosła w porównaniu do wyjściowych wyników routera, co pokazuje, że wzmacniacz nie tylko zapewnia stabilność, ale w niektórych przypadkach może nawet poprawić transfery w optymalnych warunkach. Dzięki temu możemy również zauważyć, jak bardzo prędkość była ograniczona przez odległość w poprzednim teście zasięgu, gdzie łączyłem się za pomocą Wi-Fi. Podsumowując, wzmacniacz Wi-Fi spełnił swoje zadanie, zapewniając stabilny zasięg w pomieszczeniu gospodarczym, gdzie wcześniej nie było dostępu do sieci. Choć prędkości przesyłu danych w tym miejscu są ograniczone, wystarczają do codziennego użytku, jak przeglądanie stron czy oglądanie wideo.
Dzięki za obejrzenie tego testu i recenzji powerbanku. Mam nadzieję, że pomogłem Wam lepiej.
W trybie A P urządzenie pokazało pełnię swoich możliwości, oferując wyższe prędkości przesyłu. Jednak wymagane jest połączenie przewodowe z routerem, co w niektórych miejscach może być trudne do zrealizowania. W moim przypadku to jedynie test, ponieważ nie planuję przeprowadzenia stałego przewodu do pomieszczenia gospodarczego, a Wi-Fi zapewnione przez wzmacniacz jest w zupełności wystarczające. Mam nadzieję, że test pomógł Wam w ocenie możliwości tego wzmacniacza. Jeśli chcecie być na bieżąco z kolejnymi recenzjami i nowinkami, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. W opisie znajdziecie kody rabatowe, które mogą się przydać przy zakupach, a więcej recenzji znajdziecie na moim blogu okazjonator kropka p l. Dajcie znać w komentarzach, jakich jeszcze sprzętów do domu czy podróży jesteście ciekawi. Do zobaczenia następnym razem.